Yy, no ry. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w kolejnym odcinku. Eee, chyba to jest sześćdziesiątym piątym czy sześćdziesiątym czwartym? Ty, Indor, słyszysz?
Eee.
Weź mi powiedz, który to jest odcinek?
A kim, kim ja jestem, żebym wiedzieć, jakie ty numery masz?
No, który to jest odcinek?
Numer robisz?
sześćdziesiąty czwarty czy sześćdziesiąty piąty?
sześćdziesiąty czwarty.
Dobra. Także witam was wszystkich bardzo serdecznie w sześćdziesiątym czwartym odcinku oczywiście tego sezonu Bracia na Polskiej Farmie. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. E, nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. E, dajcie łapkę, dajcie suba na kanale i zapraszam także na grupę Swagry Piecie, link macie podany w opisie. E, I możecie także napisać oczywiście komentarz z hashtagiem dzisiejszego filmu. E, no hashtagiem niech będzie hashtag... Mm, o, coś nowego będzie, będzie hashtag, o, hashtag młotek, a ja oczywiście przypnę serduszko. Myślałem, że ten młotek da się tutaj podnieść, ale niestety nie da się podnieść. Było takie, bo są ogólnie takie młotki, gdzie można podnosić, ale ten akurat widzowie jest młotkiem, gdzie nie da się go podnieść, nie? O, nawet widzowie banan tutaj leży, skórka od banana, nie? Ktoś tu wyrzucił. O, tu się widzowie światło nawet świeci. Jakby nie będzie widzowie światło się świeci. Jak ja to włączyłem? A, tu się światło włącza, dobra, muszę te drzwi otworzyć. E, widzowie, co w dzisiejszym filmie? Dzisiaj ma, widzowie, przyjechać transport oczywiście z P G R-u, e, czyli jak dobrze wiecie, jak przyjedzie transport, to oczywiście, widzowie, przyjedzie sieczkarnia, dokładnie tak. E, dzisiaj zobaczycie, widzowie, moją nową, wyremontowaną oczywiście sieczkarnię, a dzisiaj nową moją, no to nie jest, widzowie, tylko moja, bo tak jak wiecie, to jest wspólne oczywiście z Indorem. E, ja na razie pójdę na gospodarkę do Indora, bo jak dobrze wiecie sami, na poprzednim odcinku oczywiście było przyciąganie ciągników z oczywiście Krystianem, synem oczywiście Indora. E, tam widzę, widzowie, w Indora jest, Indor sobie stoi.
Ten po co to przyszedł? Ty moje, to są swoje, to są moje sprzęty?
Dobry, witam serdecznie, rękę ci podaję.
O, siema, złodzieju. Ty, słuchaj, to sprzęty to są moje, co nie? Już teraz.
Zobacz, ile to jest ciągników.
Widzę, no na posesję mi zawiozłeś, przywiozłeś mi.
A ty wiesz w ogóle, co to się działo na ostatnim filmie?
Widziałem tu, bo moje chałupa cała dudniała normalnie. Ryczkaliście całe podwórze.
Dudniała, bo ja to, ja to swoim synem, ja to swoim synem robiłem sobie zawody na przyciąganie na linę.
Takie... Widzę. Zryczkane podwórze całe jest, ani trawy nie ma.
A ty wiesz, że ty, a ty chyba o tym wiesz, że tego, że ty wtestowałeś nowy ciągnik?
Wygląda... Bagno. Eee, właśnie, że kiedy mogłem to stawiać, leżę na, na warsace. Połamany.
No tego, nie wiem, bo nowy ciągnik twój syn kupił.
Po zawale.
Yy, szesnaście czternaście Ursusa, yy, sto pięćdziesiąt konnego.
No i co? Mm, słyszałem, a ty, ty coś ubrałeś, ty na festyn idziesz?
Jak, a co, jak ja, jak ja się ubrałem?
Dziś jakie tak ubrałeś tak, kamizelkę?
No to co, ja mam kurtkę taką jeansową, spodnie eleganckie, normalne buty robocze, tak jak zawsze, i białą koszulkę taką.
Firmowe.
No tak jak zawsze ubrany jestem.
Ja widzę, że ty chyba dotację dostałeś. Chyba dotację dostałeś, już takich ubrałeś się normalnie sportowo. Dzisiaj.
Nie, to dziś kupiłem na szmateksie za dwa złote, nie?
Tego chcesz? Bo ja już wyzdrowiałem, dwa dni mi nie było, jakie dwa, dwa tygodnie mi nie było.
Babka mi dała, babka mi dała pieniądze na święta, to sobie kupiłem taki ciuły.
No, bo zma zmarła? Czy jaki?
Nie, ona jeszcze żyje, przecież rentę biorę.
Nie, ja jeszcze nie widziałem jej.
Ostatnio, ostatnio rentę wziąłem, bo ja się opiekuję nią, nie? W domu. Dostałem pieniądze, ona mi dała.
A piekuńca masz? Piekuńca masz? Piekuńca masz?
No ja opiekuńcze za nią biorę. I jeszcze tego, trzynastka teraz, bo ten dał y, PiS.
Ja mam tę samą po niej.
Mój, mój, ja mam to same po nim, miała sto lat.
sto lat miała? Kurwa jebana.
No.
Stara długo żyje.
Ja? <laughs> Co ty myślałeś?
I co, i co, zakopałeś ją tam w lesie? Jak umarła?
Nie, no, no, za stodołą to jest zakopana jest.
Za za stołu? Kurwa mać. A czego mi postawiłeś krzyże, bo tu nigdzie nie ma.
No. A na to to potrzebne jest, bo to żeby policja się czepiła?
No to jak, żeby wiedzieć, nie, że gdzie ona leżała.
A to coś cię interesuje, po co ci to powiedzieć w ogóle?
No bo ja teraz sąsiad nie wiem, może teraz po niej chodzę i co to będzie? To tak nie po Bożemu.
Może, może tak, może nie.
Ty, słuchaj, ty miałeś dzisiaj też sieczkarnię przywieźć, nie?
No coś.
Podobno.
A kim ja jestem, żeby mieszkanie przy, przywozić?
Kurwa, właśnie nie wiem, bo oni mówili, że Indor ma przywieźć sieczkarnię. Że ty masz odebrać sieczkarnię. Ty coś wiesz o tym?
Nie, dzisiaj nie, ja mam dzisiaj do roboty.
Ty, ja tego, dzisiaj jedziemy w pole do mnie siać. Ty będziesz może kultywator byś może wziął, wziąłbyś mojego John Deere'a, żeby się tego po, potestować, pobawić?
Co to się kurwa siać? Nie! Ja dzisiaj mam y, stestować swoje, tego, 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 kurwa, gdzie on jest, tego Ursusa, tego, kurwa, Kryska, mojego syna. Tylko nie wiem, czy on kluczyki ma.
No właśnie, miałeś go testować, kurwa, on tego, ja, a gdzie on ten, gdzie ten w ogóle ciągnik jest?
Dał mi. Dobra radę?
Też właśnie nie wiem. Bo tu już ten agregat stoi, my go podepniemy, ja sobie pojadę z nim, wrócę na gospodarkę i pojadę sobie siać, nie?
Bo ja myślę, że pod ten agregat, pod Ursusa zapiąć, tylko nie wiem, czy dałby radę, no nie wiem, ile to mocy ma.
Którego Ursusa, tego twojego?
No.
A, bo ty chcesz jechać tym swoim.
Myślę, że twoje, bo to twoim jechać, kurwa, to tak średnio jechać.
A to nie, no to John Deere, no to tak, bo ja chciałem ci dać John Deere'a, żebyś John Deere'em jechał, nie?
Nie, wolę starymi jeździć.
Ty kurwa sąsiad, ty cały czas, cały czas to produkcja idzie tego młynu, nie? Ja ostatnio tutaj twojemu synowi pomagałem do stołu przynosić te, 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 te worki ze zbożem.
I co? No widzę, widzę.
Czy tam z mąką do tego zwozimy, nie?
Tylko wyścity przyje, wyścity worku przyjechał i kurwa worków nie było, ja szukałem, a on nic nie powiedział mi.
No to ja tego, ja tam do stołu zaniosłem, bo twój syn mi kazał przenieść, bo on mówi, że nie odźwignie, bo to pięćdziesięciokilowe worki, także ciężkie były dla niego, nie? Także on mi kazał to przenieść, tam zapływałem do stodoły.
Dobra, dobra. Co z tymi trupami twoimi?
No dobra, to weź mi to wszystko zawieź do, do tego, do, do, na gospodarkę, zaczep ten agregat, ja wezmę jeszcze to, jeszcze moja trzydziestka stoi. To sąsiad, to co, ty jedziesz po tego, po tę sieczkarnię, bo oni mówili, że to ty masz mi przywieźć lewetę podczepioną.
A i spokój z tą twoją kurwa sierżkarnią. I szkarnię jeba no.
No nie wiem, kurwa, podobno miałeś ty przywieźć, miałeś, miałeś odebrać...
A kim ja tam jestem? Kierownikiem?
Nie wiem, miałeś podobno odebrać sieczkarnię z tego, z P G R-u.
Kto to gadał? To, a jak legitymował się kto? No kto? To gadał.
No kurwa, no, no to te, te, ci mechanicy co naprawiali, mówili, że kurwa ty masz przywieźć sieczkarnię wyremontowaną, tą gospodarkę.
A jak się nazywał? Imię, nazwisko, data urodzenia, jak, jak się nazywa?
Kurwa, nie wiem jak on się nazywał, chyba Adam Mechanik.
Mechanik?
No Adam Mechanik, tak się, tak się nazywał, nie wiem.
Ten z włosem? Ten z, ty, z tą taśmą przyklejoną z włosami to miał?
Tak.
A, ten! A tego to ja nie znam, bo on chyba nowy jest.
No ja nie mam pojęcia, kurwa, podobno mia-, masz ty przywieźć sieczkarnię, że ty odbierasz, ale nie wiem dlaczego ty odbierasz.
Ten stary.
Yy, czekaj sąsiad, yy, to co, ty będziesz brał ten mój agregat, po tamtego co pomożesz mi, to ja podepnę sobie się tego, siewnik od razu.
No ale co? Ty, ty może byś chciał ten John Deere'em?
Nie, a co, to co ja podepnę do John Deere'a? Przecież ja mam tylko siewnik Poznaniak.
No to ja mówię tego Ursusa podepnę, tego nowego, na to dostałem, kupiliśmy.
No ty podepniesz, po, no ty podepniesz po ten agregat, nie?
Tylko nie wiem, gdzie on jest, ten Ursus jest, a ja na podwórzu nie widzę.
A ja wezmę podniosę Poznaniaka, ale Poznaniaka chyba podczepię pod trzydziestkę, nie? Bo pod co niego pod, podczepię.
A trzydziestkę to byś człowieku pół dnia siał. Mogę ci czterdziestkę pożyczyć.
Ty, a może ty zadzwoń do tego, słyszysz? Ty może do Kryska zadzwoń, to, bo, to może on ma przywieźć to?
Do Wacka.
A gdzie ten ciągnik w ogóle jest? Kurwa, gdzie jest ciągnik?
No właśnie się kurwa, właśnie ci jest kurwa ciągnik, jeśli cię pytam.
Ty czekaj, ja dzwonię do Krystiana.
Ty nie masz do, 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 do swojego numeru, no, ty masz do syna numer, nie?
A skąd mogę mieć numer, jak mi nie dał?
Kurwa, to ja mam numer do swojego syna, ty nie masz do swojego syna?
Może moja, moja ta żona ma.
Dobra, to ja dzwonię do niego, dobra? Ja zadzwonię, Darek, przyjadę i ci, i ci powiem, co się dzieje z Ursusem, gdzie jest Ursus, dobra?
A po co ty będziesz do niego dzwonił? No.
Dobra, widzowie, czekajcie, widzowie, ja zajadę na gospodarkę, zadzwonię do Krystiana, bo podobno...
Nie wiem. Ty! Słuchaj, dziś może dziś pojechał w pole robić coś.
Kurwa, się nie wiadomo, ale podobno miałeś ty przywieźć lewe, z lewetą sieczkarnia miała być z, z P G R wyremontowana.
Ci w łeb strzeliło, kurwa, jak ja tam nie pracuję. Mnie zwolnili już.
No ja nie wiem, ale gdzie jest Krystian, się pytam.
Jak ja jestem już na tym, na emeryturze, to jak?
Dobra, czekaj, ja, by, ja wybieram numer, ja dzwonię do Krystiana, poczekaj chwilę. Czekajcie, widzowie, ja za chwilę, widzowie, zadzwonię do Krystiana. Zaraz się, widzowie, dowiemy, gdzie jest ciągnik, bo widzowie ciągnika nie ma na gospodarstwie, nie? Bo po ostatnim filmie, dobrze wiecie, było przyciąganie na linę i wiecie. I te ciągniki wszystkie zostały na gospodarstwie, a tu się okazuje, że nie ma ciągnika, nie? I nie ma Krystiana. Pewnie dziś musiał pojechać, ale ciągnikiem by dziś pojechał. Może pojechał się kolegom pochwalić do szkoły. Nie wiadomo. Dobra, czekajcie. Ja wybieram numer. Ty, słuchaj, słyszysz, Krystian?
No co jest?
Ty, kurwa, gdzie ty jesteś, bo twój stary mówi, tutaj się martwi.
No, szkoła, a co?
Jak kurwa w szkole, a gdzie jest ciągnik?
A co, ja nie wiem, gdzie jest ciągnik.
Jak kurwa, nie, ty, ty ciągnikiem nie pojechałeś do szkoły?
No właśnie, że nie, pojechałem tym, z kolegą. Z tym, z... Z Kamilem pojechałem.
Z Kamilem?
Tak, no. A co?
A tego, kurwa, no to, to jest taka sprawa, że tego, bo wszystkie ciągniki były u ciebie na gospodarstwie, w sensie u ojca, nie? Bo to żeśmy przyciągali na linę, nie?
Ja pierdolę, zawiozłem na ten, kurwa, na P G R zawiozłem.
Po co?
Bo ojciec mówił, że do obierania odbe- od- odebrać trzeba ten, y, sieczkarnię.
No to kurwa, co on, to co on teraz tutaj pierdoli? Ty, ale co ten twój ojciec teraz tutaj gada, że on nawet nie wie żadnej sieczkarni, że ma jakąś sieczkarnię odbierać?
Yeah. Ja zapomniałem. A to ja zapomniałem opowiedzieć, kurde, o tym, bo spał.
No to jak zapomniałeś mu powiedzieć, ale to, to jak? Zapomniałeś mu powiedzieć, to skoro to ty wiedziałeś, że masz do odbioru sieczkarnię, czy twój ojciec? Bo ty mówisz, że twój ojciec ci powiedział, że jest...
Mi kazał. Ja byłem w szkole, to nie byłem kiedy, miałem to wieczorem przywieźć.
Ale to kto wiedział, że sieczkarnia do odebrania ze S K R-u, że on odbiera?
Właśnie nie wiem, kto wiedział. Ja tam...
No to kurwa, jak skoro ty mówisz, że twój ojciec ci powiedział?
Ja nie wiem, ja tam teraz kurwa na lekcji jestem.
No to co ty pierdolisz? No to dobra, to gdzie jest ciągnik?
No ciągnik jest na P G R-ze.
Jak na P G R-ze?
No ma przyjechać, wziąć auto i pojechać po to.
Kto?
No kry... kurwa, no mój ojciec, ten Indor, a Indor.
<laughs> Indor, a twój ojciec się nie nazywa Indor. Indor to jest nazwisko wasze.
Jakie kurwa nazwisko? Nie jest nazwiskiem, to, to jest imię jego.
To jak to ma in... To ma na imię Indor?
A kurwa jak?
Kurwa, nawet nie wiem.
No to nie wiem, chyba że Krzysztof, to nie wiem.
No to jak, no to przecież ty masz na imię Krystian, nie? Kry, kry...
Dobra, dupa, nie zawracaj, kurwa, co chcesz jeszcze?
No to tyle.
No to ma odebrać, powiedz mu.
Dobra.
Bo ja numeru jego nie mam już, mi się wykasował.
Wiem, bo on mówił, że nie masz, matka ma.
No. Dobra, no.
Dobra, nara.
A, siema.
Dobra, widzowie, teraz tak. Sytuacja jest taka sama, że się słyszeli, że podobno Indor ma odebrać widzowie sieczkarnię. Czekajcie, widzowie, ja pojadę na jego jawko, żeby pojechał tam autem. Czyli tak, widzowie, jak miało być. Ma widzowie Indor pojechać po tego. Po sieczkarnię. Ma przywieźć, znaczy się ona jest zapakowana, ma przywieźć. I to Krystian, widzowie, pojechał do P G R-u ciunikiem. Kurwa, macie, jeszcze do rowu wjechałem do wody. Czekajcie, widzowie, ja do niego jadę, żeby wziął auto i widzowie, żeby pojechał tym Citroenem. Citroenem pojechał do P G R-u. Bo sieczkarnia, widzowie, do odebrania z ciunikiem. Dobra.
Dalej jedziesz, po co ty jedziesz tutaj?
Witam serdecznie sąsiada.
No i co? Co się dowiedziałeś?
Zajeżdżamy sobie elegancko.
O, to jak to naprawiłeś?
A ja gawka elegancko sobie nachodzi. Dzwoniłem do twojego syna.
Chyba stawka.
Syn jest tym, syn jest w robocie, znaczy się w robocie.
W robocie, no jego lata nie ma swoje, ale dobra.
Jest, jest z tym, jest z Kamilem, pojechał, z Kamilem. Yy, do tego, do szkoły pojechał.
Jakim? Ja Kamila nie znam, bo oni wszystkich mówią kolegów.
Ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, jakiś, jak, jakiś jego kolega z ławki.
Ty może porwali go, chłopie?
Ja nie wiem. Kurwa, to podobno jakiś kolega jest. Jest w szkole, nie ma czasu i powiedział, że do S K R-u trzeba pojechać odebrać ciągnik z, lewe, z lawetą i ze sieczkarnią. Musi jechać ciągnikiem, bo on tam zawiózł.
Ja nic nie wiem o tym. Oni z nimi nie gadał, ja spałem może.
No to ja nie mam, nie mam pojęcia. On mówi, że zadzwoni z S K R-u, a on odebrał twój telefon.
Zapomniał? To ja dzisiaj nie dam rady pojechać, bo to wieczorem mogę pojechać po to.
No to kurwa, to sąsiad siadaj, teraz jedziemy.
Kurwa, czym ja będę robił? Czym ja będę robił w polu? Miałem robić, kurwa, właśnie.
No to ja jadę, ja jadę tak i tak siać.
To ja ci mógłbym pomóc coś.
No to tam kurwa, tam w sumie nie, w ścianu nic nie trzeba mi pomagać.
Bo dopiero wieczorem pojadę.
Na razie jest przyjdzie do S K R to ten, to P G R-u jeszcze sieczkarnię przywieź, nie?
Kurwa, teraz?
No to tak nie będziemy stać, nie? Kurwa, to albo to, albo to robić, nie? A ja to ja zaraz pojadę.
A ty po co jest potrzebny, ty tak na wiedzie, ty jest.
No to właśnie, to weź przywieź, przywieź sieczkarnię na gospodarkę. Jak przywieź na, go, na gospodarkę sieczkarnię, to będziesz mi tam dzwonił, nie? Ja na razie jadę, podepnę sobie trzydziestkę i pojadę z Poznaniakiem na pole. A ja nie wiem, czy ja mam w ogóle nasiona, kurwa. Ty będziesz miał jakieś worki z nasionami? Bo ja chyba nic nie mam.
Właśnie, że, właśnie, że nic nie mam na razie, bo miałem, kurwa, siać. I można powiedzieć, pszenicę miałem siać, ale kurwa gówno z tego było, bo widziałem gościu dzisiaj, gościa nie ma. Miałem się, umawiałem dzisiaj na, wiesz, yy, takiego gościa, miałem dzierżawę wziąć dzisiaj, wiesz. I dupa z tego wyszło.
No.
I go dzisiaj w chłopie nie ma. Dzisiaj na drugi, na inny dzień muszę się umówić z nim.
Bo podobno tego, ja sieczkarnię, znaczy się ja tego nie mam chyba nasion w tym, kurwa, w siewniku, zaraz zobaczę.
Bo, mia bo miałem, bo wiesz, jak ja miałem pole wziąć, od razu zagradowane już, wiesz, takie spuchnięte ziemię, od razu do siania już.
No wiem, no wiem, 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 przygotowane w pozasiew.
No.
A ty ziemniaki będziesz tak kopał?
Tak. No tu już trzeba pasowałoby, kurwa, kopać. Bo to trochę pola jest, tam hektar pola będzie. Tylko ja na razie...
A z hektar pola, kurwa, jak ja przyjadę tam ocenię nie będzie. O, jest, mam nasiona, sąsiad, dobra. Ja muszę zobaczyć, czy ja widzowie mogę w ogóle siać pszenicę, bo to jest bardzo ważne pytanie. O, Indor widzowie pojechał do tego do Zdziechowa, elegancko.
Czekaj, nie w tę stronę pojechałem. To w drugą stronę szybciej będzie.
Kurwa, drugi pomyliłem.
Jęczmień, pszenica, dobra, mogę siać, elegancko. Czyli pszenicę mogę dzisiaj sobie zasiać, to elegancko, to ja biorę siewnik, sąsiad, ja jadę na pole siać tego, jadę siać pszenicę.
A w ogóle słychać jeszcze? Sobie radio? Czy już wydarte jest?
Działa, działa, no. A ty czym jedziesz autem?
No sprawa tych, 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 kurwa, tych ziemniaków, co nie?
No.
To jest taka sprawa, że my to nie będziemy, kurwa, hejter pola, kurwa, tych zbie tym zbierać, yy, wiaderkiem.
Ale tam jaki hektar... A czy... Gdzie ty kurwa wyjechałeś z krzaków gdzieś?
<laughs> Bo mnie zarzuciło.
Ja nie wiem, ty kurwa, jak ty tu jeździsz. Ale co z tym hektarem ziemniaków, kurwa? Przecież tam nie ma hektara. Które to jest pole?
Yy, sto jedenaście G P S chyba.
A gdzie to, gdzie to jest?
Ku twojego pola, jak się to drogą jedzie, na, na lewą stronę będzie.
Koło mojego pola? Tam jakieś moje pole jest?
Już tam te duże pole masz takie, co masz. Te trzy w rzędzie masz i to jeszcze trochę kawałek, z... jeszcze z kawałek tam dalej będzie.
Tam jakieś pole z ziemniakami jest? Ja tam kurwa się nie rozglądałem, nie przy tego, nie patrzyłem, nie?
Jeszcze chyba rosną, bo, bo chyba będę późno, nie wiem.
No to ja zaraz tam pojadę, a tam są te yy, badyle?
Padela chyba skuszona już.
Skusiłeś?
No.
Dobra, to zobaczę. To jak nie będzie, jak będę badyle skoszone, to będę wiedział, że to jest twoje, twoje pole. Zaraz przyjadę, zobaczę. Tutaj w ogóle widzę taka dużo, dużo, dużo kukurydza jest. Ciekawe widzę, czy to zarosło.
A ty wiesz?
Te ślady tutaj jakieś takie były, takie ogromne ślady.
No.
Czekajcie, nie ma tych śladów. O, są widzę te ślady, tam widzę ktoś jeździł, nie? Tam do lasku ktoś jechał, nie wiem. Prawdopodobnie to są widzowie ślady chyba auto zrobione, nie wiem w sumie. To jest widzowie takie dziwne, bo wiecie, przez środek, przez kukurydzę idą właśnie takie, um, takie ten, y, takie, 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 takie ślady, kurwa, kół, nie? Wiecie, rozjechane typu tej kukurydzy. Ty sam się słyszysz?
No, co ci jest?
Do tego, tak jak będziesz, ty kurwa, gdzie ty jesteś?
Już kurwa jadę już, człowieku, do tym myślałeś, co pierwsze to fest. Idzie to.
Ale ty jedziesz autem, czy już silnikiem wracasz?
Ciągnikiem już wracam, no, no kurwa.
Już wracasz i to jest wyremontowana?
Chyba wyremontowano. Tylko...
A jest, jest header podczepiony, bo ja kupiłem.
No header jest. Tylko za co ty kupiłeś?
Wiesz ile wyszło dwadzieścia tysięcy?
To ja, pi... ja ci pieniędzy nie dałem, to jak?
Dasz mi dziesięć tysięcy?
Co?
Dasz mi dziesięć tysięcy?
Jak dziesięć tysięcy, za co?
No przecież kurwa mieliśmy na spółkę to remontować. Ja idę zobaczyć te ziemniaki gdzie są. To moje widzowie rzepak elegancki. Sąsiad, te ziemniaki twoje, nie?
Zgniły trochę, co nie? Od razu.
Czekaj, bo tu jest soja, tu jest słonecznik, to są buraki, tam jest kukurydza. To jest koło kukurydzy?
Tak, to chyba zgnitki będę myślał.
Ta kukurydza, tak? W środku?
No.
Bo tu są dwie kukurydzy. Jest kukurydza, są dwie kukurydzy. O, tutaj kukurydza kolejna, tutaj jest soja.
I co? Chyba, że nie widzisz. Kurwa, pole będzie mi zagląda, jakie mam pole.
Sąsiad, bo się kurwa... się zgubiłem. Dobra, mam ziemniaki. A takie pole tych ziemniaków jest. No to widzę są te, badele są skoszone już.
No, widzisz, że rotacyjnie skosiłem.
Dobra. Ja wsiadam do trzydziestki, opuszczam i zaczynam siać, sąsiad. Ty jak wejdziesz na gospodarstwie, to mi mów.
Już jestem.
Już jesteś?
Tak, zaglądam twoją oborę, bo powonoszę trochę skrzynek. Kurwa, jaka obora, wtedy oborę dawno nie widziałem. W środku jak wygląda. Ty to się kurwa prezentuje lepiej, kurwa, niż ja, ty będziesz gospodarzu fest, bo dostaniesz ten, dotację z krów.
No ja wystarczy, że dostałem na testy już ten, to już mi starczy.
No, na ile dostałeś? Na miesiąc czasu chyba.
No to ja dostałem na miesiąc ten, ten ciągnik, nie?
Ty to moją pojadę agregatować?
To ja sąsiad zrobię coś takiego, ja to zrobię, że jeden pasek zasieję tej pszenicy i za chwilę tam wrócę na gospodarkę. Bo ja tam pójdę przez ten, przez las i zaraz zobaczymy tę sieczkarnię, jak ona wygląda. Wydajcie łapkę w górę. Ja teraz ją obczaję, zobaczymy jak ona wygląda.
Ty, to ja... Ty mogę się swoim John Deere'em przejechać?
Eee, no jak chcesz, to możesz przejechać agregatem tutaj, nie?
Bo ja miałem ten, ten swoim pojechać, ale wolę się twoim przejechać, zobaczyć jak kurwa jedzie.
No to jak chcesz w sumie, no to jak chcesz.
No chyba ci kurwa nie szkoda. Zależy, to chyba nie jest uszkodzony, nie jest może. Czy jak to jest zrobione?
Bo chyba lewetę nie możesz odpiąć, nie? Żeby ona tak została. Bo ta leweta jest na dwóch osiach?
Macie, że to nie... Nie. No. Z przodu masz koła i z tyłu.
No to tak, no to na dwóch osiach jest. Dobra, sąsiad, ja zrobiłem jeden pasek, czekaj, ja jeszcze zrobię poprzeczniaka i ja zaraz tam idę przez las, zobaczę na gospodarkę, ta sieczkarnia została wyremontowana, ale header jest do kukurydzy.
No to co? No hyder jest, yy, no tylko, że blokuje blachów, blach, to, to blach nie, nie zamontowali?
Jaki blach? No to tych odsłon na, na tego? Na, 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 na silnik?
No, to co, ty nie zamawiałeś tego?
No to przecież od samego początku było, jak jest zawiosą, to myślisz, że oni blachę kupili? Oni mieli wyremontować tylko, żeby ona była.
No.
Dobra, sąsiad, ja idę przez pola. Ja już tam dochodzę.
No, tylko ja tam już tam na miejscu wszystko oglądamy i jeździłem nawet tym już.
Dobra, jest sieczkarnia, ty, a gdzie ty kurwa jesteś?
Na pole, tylko nie na turę pole jechać.
A gdzie ty pojechałeś?
Wyszatyc.
W Szatyc?
No, to mówisz, w Wyszatycach masz pole, to jak? Nie miejscowości mówiłeś.
Ja pierdolę. Ty, dobra, czekaj sąsiad, bo teraz tak.
Było pod, pod lasem.
Yy, no tak widzę, ogólnie wygląda nowa wyremontowana sieczkarnia. Jak widzicie, mm, wszystko jest, tylko że nie ma tych blach. Te drzwi się zaczęły. Ty, a te drzwi się zaczęły już otwierać, czy znowu się zakleszczają, jak się zamyka?
Mm, tam patyki trzeba podbierać.
Patyki trzeba podpierać?
Mówię, że ten mechanik mówi, że ten Adam, Adam mechanik nie wie, że nie mówi, że to on, on jest, to nie wiem. Nie wiem, czy jego kurwa pracownik, czy to w ogóle pracownik jest, że jakiś le, lewy kurwa zatrudnił ktoś, nie wiem pojęcia. Tylko czy ja...
Ty, a wiesz, że w ogóle, że ten kombajn waży sześć ton?
To to z tego. Akurat będziemy mieć na, na, na kukurydzę na kiszonkę, bo tam twoje kukurydzy...
I cena detaliczna to kosztuje to sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Ten, ten.
Co?
Eee, dobrze mówię? Czekaj, to jest cztery tysiące, dziewięćdziesiąt cztery tysiące, sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, no.
Kurwa, jakie, jakie pole duże.
sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy kosztuje.
No i co ja mam tobie kurwa zapłacić za, za ten, ten? Na spółkę mamy?
Znaczy się dwadzieścia, no jakbyś dał, dał mi tak z dziesięć tysięcy. Ty sąsiad, poczekaj, a jak się tutaj otwiera tego? A bo ty, czego ty sąsiad to od, od tego?
No, tylko tobie bez zgody kurwa wypłacił siedemdziesiąt tysięcy z konta.
Ja nie wiem, bo chyba że się kupuje tego szesnaście czternaście Ursusa, ja nie wiem. To musisz gadać z tym, z Krystianem.
To ja nie to co ci zapłacę.
Ja tam się tym nie zajmuję, nie?
A ty pi.
Ja sieczkarnię wypakowuję.
No tylko lawetę muszę zawieźć na, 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 na firmę.
No ja wiem. Ty jesteś to na polu już?
No to, to byś mi nie szkodzi. No, już drugi przejazd jadę. Ale powiem ci, to trochę...
A dobra, bo ja tutaj ja sieczkarnią zjeżdżam z tego, ja sieczkarnią zjeżdżam z, z lawety. Ja sieczkarnię zaraz widzę gdzieś tu ustawię.
No ale słuchaj. Musiał mróz trochę być, bo trochę przymartła ziemia, kurwa, i ciężko to idzie, się wbijają te, te sprężyny do tego.
Ty sąsiad, wiesz ty co? Ja pójdę sobie tego. Albo ja sobie nie pojadę.
Ty nawozowałeś tutaj?
Kurwa, gdzie jest jawka?
Słuchaj, ty, ty, ty nawet...
A jawka jest tu. Dobra, ja jadę i widzę, pokażę i zobaczę, jak ta kukurydza wygląda tam. Co mam do koszenia.
Ty nawet, ty nawozowałeś tutaj?
Mm, na które pole?
No to takie duże, to jest chyba z, z pięć hektarów.
Ale tam co ty, ty co robisz?
No ja to robię pole.
No to tam chyba nie było robione.
Ty czy ja mam siać?
Nie, było robione.
No powiem ci, ten przydział fest idzie.
Nie wiem, ja sąsiad na pewno jadę zobaczyć kukurydzę, bo ja muszę widzom pokazać to pole, bo w sumie ja sam nawet nie widziałem tego pola. Ty, ale sąsiad, jak dojechać na to pole? A dobra, to tu się jedzie, koło pola tego, dobra.
Nie.
Ty, ale widzisz?
Nie wiem, nie.
Ty, ale tu już Marzena tego, słonecznik zas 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 zasiała.
No. Kurwa, czy mnie teraz to zapłaca? Ja pierdzielę, jak ja teraz miał warto przywieźć mi gościu i, i jutro chyba. Mówiłem się.
Podobno ty też mi, ty zamówiłeś mi też wapno.
No ale co ja z tego będę miał? Ty mi zapłacić musisz kasę.
Dobra, widzowie, kukurydza ładnie urosła, ja nie powiem, że nie, no. Widzowie, ładno jest, taka wysoka już. Widzicie? Ładnie sobie widzowie wyrosła ta kukurydza, ja nie powiem, że nie.
No to kukurydza jak kukurydza.
No.
Co ty pszenicę tu siejesz?
Ładno.
Pszenicę sieje, no.
Co?
Ty pszenicę tu siejesz.
Tak, tam pszenicę sieje, no. Dobra, ja objechałem te pola, zobaczyłem tę kukurydzę, wracam na gospodarkę już sąsiad.
No spoko, tylko to kurwa w ogóle siedzi nie sieje. Nasiona w ogóle nie idą. Zainwestowałeś te kurwa nasiona w ogóle?
Jak one idą przecież?
Kurwa gówno idzie. To trzydzieści to możesz kurwa ten, chyba te. Prądki kurwa od nosa kurwa robić.
Co, nie idą? Nie idą?
Mm, no chodzi, że sieje, ziemia się tutaj wiesz, spuchnie, wiesz, taki...
Sąsiad, mnie jeszcze zastanawia, gdzie jest, gdzie jest mój Lublin.
Taki Lublin.
No mój Lublin.
Sprzedałeś może kurwa, bo to...
Jak kurwa sprzedałem, jak miałem Lublina z paką.
To ja nie wiem.
Czekaj, to zaraz przez las przyjadę. Tym jawką. Zaraz tam u ciebie będę.
Ty, a oglądałeś pogodę, że ma śnieg spaść? pięć metrów? To ja muszę jechać drzewo robić jeszcze, kurwa.
pięć metrów. <laughs> Taki prognoz nie słyszałem.
Mówię ci serio, chłopie.
Ja, ja słyszałem, że ma dwadzieścia centymetrów twarz, ale pięć metrów to nie słyszałem.
To chyba, że w górach gdzieś, nie wiem, pojęcia. Może?
Dobra, jadę po polu. Czemu co się dzieje?
Dobra, sieję już, bo coś musiało albo przeciąć, albo coś, nie wiem, coś musiało zrobić. Albo dziurki masz pozwolić.
Tutaj jechałeś pasek już? Przyjechałeś pasek, widzę, dobra.
Weź się przejdź tamtym, jak idzie dopiero. Ja się będę zboża ci siał, kurwa.
Dobra, stawię jawkę z boku.
No spoko, tylko sprzęt mam do tego, tego ciągnika, wiesz. Wszystko z elegancko, jeszcze trzeba agregat kupić. Mam w planach. Tylko za co ja kurwa kupię?
Kurwa, ale ty masz fajny ciągnik sobie górnik kupiłeś. No to się twój ten, bo to ten, ja to byłem sobie z Krystianem wybierać to.
Mm. No to fest wybraliście, kurwa.
Ja sąsiad próbuję, y, potrzebuję jakiegoś dużego takiego siewnika, takiego większego.
Do czego ci siewnik ci potrzebny? Ty, ty, ty nie obrobisz?
No kurwa, pod tego Indora, nie?
Tora? To co możesz Amazon...
Ja ci mogę do czterdziestki sprzedać poznaniaka, jak chcesz.
Jak to trzydziestki? Jeśli mam kurwa ten konny siewnik. To jest chyba dwumetrowy.
No ty masz konny, no ale ja ci mogę sprzedać jak chcesz ten poznaniak, nie? Ten, tamten możesz siewnik możesz jebać na złom.
Ty tu to wszystkie pola będziesz miał zasiane już kurwa, tylko ja będę w tyle. O, o, o! O, o, o!
No tak będzie, no tak się stało, co nie?
Co to miałem? Co tam miałem? Pszenicę miałem. Tak, pszenicę to tam musi być chyba jęczmień teraz posiany. Na tamtym polu, bo to nie może być na tym samym, wiesz.
Dobra, sąsiad, czekaj, ja sobie zakończę vloga.
No to wiesz, bateria może się wyczerpała już, czy nie?
Dobra, widzowie, jeszcze zakończę vloga, bo mam dwadzieścia dwie minuty filmu. To wam wystarczy. Dzisiaj to coś mi tutaj nagrali, coś mi pokazali.
Gdzieś to zwalił? Poka, coś to, gdzieś to zwalił? Mogę to zobaczyć przez krzaki? Gdzie to masz to kurwa, to chłopie, gdzie ty w ogóle mieszkasz?
No kurwa, sieczkarnię postawiłem.
No, tylko to weź to schowaj, bo jak mi daj mi nie ukradli nam. Bo mafia uciekła, wiesz o tym.
No to kurwa, gdzie mogę postawić? Nigdzie nie postawię tego.
No widzisz, tu nie masz to blach, no co to ci z tego?
No to, to, to tak jak kurwa ja go dałem bez osłon, nie?
O, ale co najmniej zaczep sobie zrobili, kapitalny.
Nawet na przyczepę.
No i, no, no przyczep od razu. Będzie potrzebny, no. To tu jest jeszcze sieczkarnia, jest, jest ten, ten hyder. To trochę mały ten hyder. Ile on ma? Metr? Dwa?
No to jest na, chyba na, to wbierze ci, ci tylko dwa rzędy.
Nie wiem. Pa, to kapitalnie wszystko wygląda. To, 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 to operatorem będzie w ogóle tej sieczkarni.
Właśnie.
Jak to zapłacić mam ci? Dychę ci dać?
No dziesięć tysięcy.
A za ten remont to ile ci tam wyszło faktura?
dwadzieścia. Znaczy się dziesięć wyszło mi za remont, a dziesięć za, za header.
dwadzieścia? Aha. I co to wymieniali? To to wymieniali, to wymienili. To wszystko wymienione, silnik też chyba pomalowany.
To wszystko wymalowane jest, nie?
To wszystko, pasek też jest wymieniony. Bo to pasek też mieli wymienić, linowy. Wszystko jest, wszystko jest jak ma być. To masz to dychę, masz, przy sobie nawet mam na dychę. Bo ja włożę przy sobie pieniądze.
Dobra, dzięki.
Jeszcze stodole ma tam coś, jakieś grosze jeszcze. Nie zostały. <laughs> Z pięćdziesiąt tysięcy może mi zostało jeszcze.
Dobra, sąsiad, to dzięki. Teraz tak, co robimy, to trzeba tę lewetę jeszcze byś musiał odwieźć.
Tu nawet nie wiem, czy dzisiaj, kurwa, jutro może pojadę. Nie wiem, bo to muszę te pole trzeba pokończyć trochę.
Odwieźć, żeby iść z głowy.
No, pasowałoby.
Dobra, e, także widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści tysięcy subskrypcji.
O! Ty! Ty mi lepiej jaja daj, bo ja nie mam, biedny jestem, ja kurwa nawet nie.
O, to zostaw, to są moje jaja, dopiero co tego, dopiero co tego zaczęły, zaczynają tego znosić.
Sprzedasz mi? Ty sprzedasz mi? To ja sobie chyba, ja chyba sobie pojadę chyba na ten, na, na, na spęd. Po kury. Mi się zdaje.
Jedź kur, dzisiaj z nami był sąsiad Indor.
No siema.
Także trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka, miłego dnia, miłego wieczoru, jak to oglądacie, do zobaczenia i siema.